Palpatine, choć niezwykle potężny, dobrze wiedział, że mistrz Yoda nie jest przeciwnikiem, którego można zlekceważyć. Przez dekady Sidious manipulował polityką, nastawiał rycerzy Jedi przeciwko sobie i stopniowo przejmował kontrolę nad galaktyką. Gdy jednak stanął twarzą w twarz z Yodą, musiał zmierzyć się z prawdą. Wielki mistrz Jedi był jednym z najpotężniejszych użytkowników mocy, a setki lat doświadczenia i wiedzy sprawiały, że Zielony Mistrz był niezwykle groźnym przeciwnikiem. Początkowo Palpatine był pewny siebie. Drwił z Yody i nawet odważył się wyciągnąć miecz świetlny, czego rzadko kiedy potrzebował w walce. Jednak w momencie, gdy Yoda zdołał odeprzeć błyskawicę mocy i odpowiedział potężnym pchnięciem, Lord Sithów zrozumiał, że ta walka może nie pójść po jego myśli. Dotychczas Sidious przywykł do miażdżenia swoich przeciwników przewagą mocy i przebiegłości, ale Yoda okazał się godnym rywalem, zdolnym przeciwstawić się najpotężniejszym technikom Sithów. Właśnie wtedy Palpatine zaczął się wahać. Uświadomił sobie, że mimo swojej potęgi nie ma gwarancji zwycięstwa. Kluczowe jest zatem stwierdzenie, że jego celem nie było pokonanie Yody w bezpośrednim starciu. To mogło go kosztować życie i zniweczyć wszystkie plany. Przez całe życie grał w długą grę, a teraz priorytetem było przetrwanie i zabezpieczenie nowo powstałego imperium, co miał zapewnić nie miecz świetlny, lecz Darth Vader. To ważny moment, ponieważ w tamtym momencie Palpatine niemal przyznaje się, że nie czuje się zbyt pewnie, że nie ma pewności, czy wygra. A z każdą przemijającą chwilą walki Sidious tracił swoją pewność siebie. Yoda był szybki, precyzyjny i mistrzowski w walce mieczem świetlnym, a do tego nieustępliwy. W przeciwieństwie do Mace'a Windu, który zaskoczył Sidiousa swoją nieprzewidywalnością, Yoda był absolutnie metodyczny i to przerażało Palpatina. Drwina Yody, jeśli jesteś tak potężny, dlaczego odchodzisz, doskonale podsumowuje ten moment. Palpatine nie był tchórzem, ale był pragmatykiem. Wiedział, że nie musi zniszczyć Yody, by wygrać. Wystarczyło, by Yoda przegrał, a porażką było samo jego wygnanie i niemożność powstrzymania triumfu Sithów. Dodatkowo powieść Zemsta Sithów autorstwa Matthew Stowera daje nam jeszcze głębszy wgląd w sytuację. Dzięki niej możemy się dowiedzieć, że Yoda w końcu pojął brutalną prawdę. Jedi przez wieki tkwili w przestarzałych metodach, podczas gdy Sithowie ewoluowali, dostosowywali się do zmian i stawali się silniejsi. Przez to Zielony Mistrz nie mógł pokonać Palpatina tak, jak Jedi pokonywali Sithów w przeszłości, bo ten nowy Sith był inny, lepiej przygotowany i przebieglejszy. Yoda uświadomił sobie, że Jedi przegrali, że byli zbyt przywiązani do starych metod, że Sithowie zmienili zasady gry, a Jedi wciąż próbowali toczyć poprzednią wojnę.
Powieść Zemsta Sithów świetnie rozwija wątek dotyczący decyzji Yody o ucieczce z pojedynku z Palpatinem, umieszczając go nie tylko w świetle jego indywidualnych wad, ale co ważniejsze, również Jedi jako całości. Podczas pojedynku Yoda w końcu zrozumiał, że Sithowie się nauczyli i dorośli, natomiast Jedi utknęli na ich drodze i oślepili na to, co się naprawdę działo. To była lekcja, której Yoda się nie nauczył, a niestety na naukę było już za późno. Pozwólcie, że zacytuję tutaj fragment powieści. W końcu ujrzał prawdę, tę prawdę, że on, awatar światła, najwyższy mistrz zakonu Jedi, najzacieklejszy, najbardziej nieugięty, najbardziej niszczycielsko potężny wróg, jakiego kiedykolwiek znała ciemność, po prostu go nie miał. Nigdy go nie miał. Przegrał, zanim zaczął, zanim się urodził. Sithowie się zmienili. Sithowie urośli, przystosowali się, zainwestowali 1000 lat intensywnych studiów w każdy aspekt nie tylko mocy, ale samej wiedzy o Jedi, przygotowując się na ten właśnie dzień. Sithowie odmienili samych siebie, stali się nowi. Jedi spędzili to samo tysiąclecie, próbując ponownie stoczyć ostatnią wojnę. Nowych Sithów nie można było zniszczyć mieczem świetlnym, nie dało się ich spalić żadną pochodnią mocy. W związku z powyższym Sithowie grali w długą grę, która się zwyczajnie opłaciła. Yoda wiedział w tej chwili, że nawet gdyby pokonał Palpatina, co samo w sobie było mało prawdopodobne, sami Sithowie nie byliby tacy łatwi do pokonania. Jedi, czyli to, co z nich zostało, musieliby ponownie się zjednoczyć, a przede wszystkim zaadoptować się do obecnych czasów, podobnie jak Sithowie. Stare sposoby, które służyły zakonowi w ochronie galaktyki przez tak długi czas, bezpowrotnie minęły, co Yoda zrozumiał w końcu lepiej niż ktokolwiek inny, ale na zmiany było niestety już za późno. Sidious nie musiał wygrać starcia, wystarczyło, że przetrwa. I to właśnie zrobił, pozostawiając Yodę bez wyboru, a jedynie zmuszając do czekania na przyszłość, w której Jedi mogli mieć jeszcze szansę na zwycięstwo. I to na tyle w tym krótkim materiale. Dajcie znać w komentarzach, czy Palpatine naprawdę mógł pokonać Yodę, a może to mistrz Jedi był tym, który miał większe szanse. Dzięki za uwagę, trzymajcie się i niech moc zawsze będzie z wami.